Witam serdecznie. Ostatnio ogłosiłem taki konkurs związany z ogłoszeniem, jakie znalazłem na OLX-ie. Chodziło o aparat Zenit plus klisza. Ogłoszenie bez zdjęcia, ogłoszenie bez jakichś specjalnych szczegółów, nie wiadomo było, o co chodzi. Ja postanowiłem sobie kliknąć bez pytania, zakupić aparat i sprawdzić, co przyjdzie. Taki niespodziewany element w życiu. I paczka przyszła po kilku dniach. Mam ją przed sobą. No i co? Mam nadzieję, że jest w niej to, co obiecano, aparat Zenit plus klisza, ale pytanie w quizie, który ogłosiłem jakiś czas temu, brzmiało, co dokładnie będzie w paczce. I za chwilę sprawdzimy. Sam jestem ciekaw. Paczka przeleżała sobie kilka dni w szafie. No, nie powiem, że jakoś specjalnie <laughs> tutaj, że jakoś specjalnie byłem ciekawy. <clears throat> No ale dobra. Co mogę powiedzieć przed otwarciem? Jest dosyć ciężka. Rozmiary ma takie, że jeżeli jest tu jakiś aparat Zenit, no to raczej bez obiektywu, albo ten obiektyw jest jakiś rozczłonkowany, czy gdzieś, nie wiem, porozrzucany po tej paczce. Także no, spodziewam się sam osobiście, obstawiam, powiedzmy, aparat Zenit 11 z jakąś kliszą, nie wiem jaką. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Dobra, bez zbędnego tutaj gadania otwieram. Ciach. Nie za głęboko, żeby tutaj mimo pancerności, całej pancerności Zenita, myślę, że go śmiało można takim nożykiem uszkodzić. O, jak widać, zabezpieczony solidnie. Dobra. Mamy tu takie coś. Pudełeczko wędruje już gdzieś na bok. Aparat jest w folii bąbelkowej. No jest to aparat. Jest taki coś. Jest to twarde i tutaj ewidentnie ma tutaj powierzchowność aparatu. Dobra. Przetnę tę folię. Jeszcze tutaj. Ok. Co to jest? No jest tu jakiś Zenit.
To śmieszne, dobra. Kto sprzedaje Zenita bez obiektywu? No jakiś ewidentnie handlarz. Co on jest taki mały? Uwaga! Zenit ET. Wynurzył się tu z tej paczuszki. O, ktoś go otwierał. <laughs> No. Rzeczywiście jest z filmem. Foma, 200, 24 klatki. Spoko. Wygląda na ledwo założony. O, nie ma tutaj mechanizmu do zwijania. <laughs> Dobra, nie ma nawet na tylnej ściance <laughs> tego docisku. Spoko, wyjmę film. Dobra, mamy fomę. Data ważności 2024. Kto wie, może to jest świeża foma. Ale aparatu nie zamknę, no ewidentnie. A, <laughs> migawka jest wykrzaczona. <laughs> Tutaj też nie ma jakiejś osłonki. Nie. To jest po prostu złom. <laughs> No dobra, mam swojego Zenita ET. Spojrzę przez wizjer. No. Dobra. <clears throat> No powiem szczerze, na grubo. Nie spodziewałem się aż takiej. <laughs> No złom, na maksa złom. Co z tego można zrobić? Chyba tylko lampkę. Dobra, <laughs> tyle. Mamy tu Zenita ET. Wydaje mi się, że ktoś z odpowiadających wpadł na to, że będzie to Zenit ET. A odezwę się w komentarzu i puszczę wici, że można tutaj rzucać mi jakieś wyzwanie, jeżeli chodzi o temat na nagranie filmu. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Hej. <laughs> No, to będzie lampka.